Zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na Letyshops. Rejestracja jest bardzo prosta, możemy się zalogować przez Facebooka, przez Google lub też y, poza Facebookiem. Ja się zaloguję obecnie y, bezpośrednio na ich stronie. Tylko wpiszę. OK. I już jesteśmy na mojej, mojej stronie Letyshops. Jak widzimy, jak Wy widzicie, dwa tysiące pięćset ponad sklepów. Weźmy sobie na przykład Allegro. Otwiera nam się druga strona. Klikamy przejść do sklepu. Cashback mamy jeden przecinek czterdzieści pięć procent. O właśnie, i tutaj właśnie nam się aktywuje zwrot gotówki na Allegro. Odliczanie. I właśnie nas przeniosło bezpośrednio do Allegro. I tutaj nam wyskakuje komunikat, że zwrot został aktywowany.
Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie Q and A, tak jak Wam zadałem na Instagramie yy, ankietę do zadawania pytań. Także ja sobie przejdę do moich pytań. Trochę ich się tutaj pojawiło, więc może zacznę yy, tak jak po prostu one zostały zadawane. Więc może przejdziemy do pierwszego pytania. Zajęty czy wolny? Obecnie wolny. Jeżeli wolny, to czy szukasz dziewczyny? Ja z reguły na siłę nie szukam żadnej dziewczyny. Wychodzę z założenia, że jeżeli będzie miała być, to się sama znajdzie. Mieszkasz sam czy z rodzicami? Mieszkam z mamą i z dziadkami. Mieszkasz w mieście czy na wsi? Ogólnie to jest wioska, tylko że to jest tak duże, że co niektórzy myślą, że to jest po prostu miasto. Ale nie, to jest wioska. Koty czy psy? Zdecydowanie koty. Do psów, no lubię psy, ale jakoś tak nie mam do końca przekonania. Wolę znacznie koty. Kolejne pytanko. Audi czy B M W? Hmm, ciężkie pytanie, ponieważ jeden i drugie, jedno i drugie auto mi się podoba. Ale chyba Audi, bo Audi mi się podoba i z zewnątrz, i w środku. B M W mi się podoba tylko z zewnątrz, w środku jakoś tak, takie dla mnie jest trochę toporne. Mogłoby być troszeczkę lepiej wykonane. Chociaż te nowe teraz co są, no to nawet są spoko. No ale i tak wolę Audi.
Masz swoje studio fotograficzne? Yy, nie, nie mam. Ale był taki plan, żeby zrobić. Niestety nie doszło to yy, do skutku i niestety nie mam, ale może w przyszłości będzie jak najbardziej. Yy, kiedyś wstawiałeś coś o fotografii, jak dobrze pamiętam. Yy, tak, wstawiałem yy, posta chyba na Instagramie, yy, że właśnie usługi fotograficzne. No ale po prostu jakoś tak się zająłem tym vlogowaniem i nie było kiedy. Okej, kolejne pytanko. Co sądzisz o pandemii? Eee, powiem tak. Pandemia jest, nie mówię, że jej nie ma, ale na pewno nie jest to w takim stopniu, jak to opisują w telewizji, we wiadomościach i w internecie. Eee, coś na pewno jest, ale tak jak już powiedziałem, że na pewno to nie jest w takim stopniu, jak to opisują najczęściej we wiadomościach telewizji, że tyle i tyle jest zachorowań. To jest dla mnie trochę przesada. No ale niestety statystyki się muszą zgadzać. Ostatnio nawet w internecie widziałem, że ktoś wrzucił, yy, chyba na Instagramie to było, że żeby się statystyki zgadzały, to nawet yy, przetransportowywują manekiny w izolatkach do szpitala. Więc to jest dla mnie już całkiem ześwirowali. Więc na pewno trochę już przesadzają z tym. No ale niestety mamy rząd taki, jaki mamy. No i nic na to nie, no nic na to nie pomożemy, tak. Jest jak jest, trzeba żyć dalej, no i trzeba jakoś przeboleć to, co nasz polski mądry rząd wyczynia, no i jakoś trzeba sobie z tym poradzić. Okej. Okay. Kolejne pytanko. Palisz papierosy lub pijesz alkohol? Ja już kiedyś o tym mówiłem, że przestałem pić alkohol i staram się go nie pić. Czy palę papierosy? Nie będę ukrywać, że czasami mi się zdarzy zapalić, aczkolwiek też staram się ograniczać. Może nagrasz coś z torciem. A przepraszam bardzo, kto to jest? Nie kojarzę po nazwie. Chyba jest z twoich okolic. Nie wiem, możliwe. Pierwszy raz w ogóle taką nazwę słyszę kogoś, więc yy, nie wiem, czy... Nie, nie wiem, kto to jest.
Myślałeś może nad filmowaniem na weselach? Tak, myślałem nad tym i być może już niedługo coś w tym kierunku będę też działać, ale na razie są inne plany, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jest w planach. Jak zdrówko? Ogólnie zdrowie jest ok, no poza tym kręgosłupem, ale i tak już jest zdecydowanie lepiej niż było dotychczas. No wiadomo, muszę oszczędzać mój kręgosłup, no ale już jest zdecydowanie lepiej. Oglądasz telewizję? Tak, nawet za mną jest telewizor powieszony, więc e, tak oglądam telewizję. Masz TikToka? E, kiedyś zakładałem TikToka, ale po prostu dla mnie to była dziwna aplikacja i tą aplikację po prostu odinstalowałem. Zarabiasz już na YouTubie? E, no z tym YouTubem to jest tak, że na początku jak zaczynałem właśnie vlogować, to mm, tak, zarabiałem i to nawet y, całkiem fajne pieniądze, gdzie y, YouTube stwierdził, że wprowadzi, nie wiem jak to nazwać, ale po prostu zmieni regulamin korzystania z YouTube. Y, miało to na celu wyeliminować osoby poniżej osiemnastego roku życia chyba, żeby nie mogły one zarabiać. I wprowadzili takie coś, że możliwość zarabiania od tysiąca subskrybentów i czterech tysięcy wyświetleń profilu. Tak mi się wydaje, że chyba tak jest, ale na pewno tysiąc subskrybentów musi być, żeby móc wtedy zarabiać. Więc mi do tysiąca jeszcze połowa brakuje, więc no na obecną chwilę z YouTube'a przestałem zarabiać. No ale cały czas YouTube'a robię, no żeby móc z powrotem zacząć na nim zarabiać. Kolejne pytanko, może współpraca z ekipa to nosi? Też o tym myślałem, aczkolwiek yy, ciężko mi jest się yy, skontaktować z Frizem. Yy, pisałem już do niego taką wiadomość, ale no niestety yy, zostało to przez niego najwidoczniej zignorowane, więc chyba nie był zainteresowany. Okej, kolejne pytanko. Jakie masz auto i czy to jest twoje? E, mam Forda Mondeo trzeciej generacji i tak, to jest moje.
Czy ludzie rozpoznają cię na ulicy? Jak tak, czy cię rozpoznają na ulicy? Jakie to uczucie? Czy mnie rozpoznają? Ja wiem. No tutaj na pewno w, gdzie mieszkam i w y, najbliższych okolicach to myślę, że tak. Znaczy inaczej, tutaj gdzie mieszkam to tak. Bo jak na przykład gdzieś mnie widzą, no to się tam odzywają czy coś. Także na pewno mnie rozpoznają. W najbliższych okolicach ciężko powiedzieć. Nie spotkałem się nigdy, żeby ktoś mnie po prostu w sąsiedniej wiosce czy na przykład w mieście rozpoznał i na przykład podszedł pogadać czy zbić piątkę. Nie spotkałem się z tym nigdy. Możliwe też przez to, że po prostu jak nie vloguję, to po prostu też jestem inny, więc yy, takie jakby dwie twarze mnie, o, w ten sposób. Także raczej chyba, yy, jeżeli nawet jeżeli ktoś mnie rozpozna, no to myślę, że chyba miał trochę strach podejść. Nie wiem dlaczego, no ale jeżeli ktoś jest i mnie rozpozna, to śmiało podbijać, zbić piątkę. Ja się na pewno nie obrażę. Ok, kolejne pytanko. Polecasz Mondeo? Zdecydowanie tak. Yy, na pewno generację trzecią i czwartą. Wiem, że to na pewno były udane samochody. Yy, ojciec kiedyś miał Mondeo dwójkę i to była jedna wielka porażka, więc yy, jeżeli chodzi typowo o Mondeo, no to od trzeciej generacji w górę. Czy jesteś zadowolony? Tak, jestem zadowolony. Nic mi się z nim nie dzieje. Jak go kupiłem, został zrobiony raz, a porządnie i nie ma problemu. Na początku jak go kupiłem, to zaczęli, zaczęły pewne osoby do mnie mówić, że łe, czemu kupiłeś z takim silnikiem, łe, bo dwa i pół to będziesz miał co po chwilę jakieś wycieki, coś tam. Zrobiłem raz, a porządnie i żadnych wycieków nie ma, więc nie wiem, o co tym osobom chodziło. Więc to też pewnie zależy od tego, że jaki mechanik jak zrobi, to też yy, o czymś świadczy, więc no ja tutaj na yy, silnik dwa i pół yy, benzynę no nie narzekam. Aczkolwiek wolałbym, żeby była trzylitrówka. Okej. Okay. Jakie dalsze plany motoryzacyjne? Hmm, chciałbyś wiedzieć, nie? No na pewno planuję zmienić auto. Na pewno nie teraz i nie w najbliższych miesiącach.
A jakie? Być może też by to będzie Ford, ale no nie jestem pewien. Może to będzie Audi. Zobaczymy. Czas pokaże. Ok, kolejne pytanko. Vlogowanie to twoja pasja czy praca? No tak jak już wcześniej powiedziałem, obecnie nie zarabiam z YouTube'a. Vlogowanie to twoja pasja. Tak, to jest moja pasja. No i poniekąd też praca. No bo jakbym nie robił tego, no to bym nie robił nic. A skoro nagrywam, no to chyba to jest jakaś praca. Okej, ostatnie pytanko. Pracujesz gdzieś? Szczerze, YouTube to jest moja jedna praca, a druga praca no to są moje współprace, które możecie zobaczyć na moim Instagramie. Mam tam jedną współpracę z, ze sklepem Estima. Swoją drogą tutaj Wam się wyświetli, tu albo do góry Wam się wyświetli mój kod rabatowy na zakupy właśnie w tym sklepie. No i też yy, współpraca z Letyshops, gdzie na początku tego wideo mogliście słyszeć yy, o cashbacku. No, także to by było na tyle. Trochę pytanek było, coś tam się dowiedzieliście o mnie. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, sekcja komentarza na dole. Postaram się albo odpowiedzieć w komentarzu również, albo po prostu za jakiś czas zrobię kolejny odcinek Q and A. No, także mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości co do niektórych pytań. No tak jak powiedziałem, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, sekcja komentarze lub też na Instagramie w prywatnej wiadomości, link w opisie. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Na razie.